James Dean, czyli słynny buntownik bez powodu, powiedział kiedyś takie słowa, które gdy przeczytałem gdzieś we Wrocławiu, bardzo na mnie wpłynęły i pamiętam je do tej pory, ten moment, kiedy je właśnie przeczytałem. A brzmią, brzmią one następująco. Snuj marzenia tak, jakbyś miał żyć wiecznie. Żyj tak, jakbyś miał umrzeć dziś. Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego czerwca, pierwszy dzień astronomicznego lata. Dzień, który już nigdy więcej się nie powtórzy i to nie chodzi o to, że pierwszy dzień lata nigdy więcej się nie powtórzy, ale ten dzień się nigdy nie powtórzy. I zastanawiam się, czy zadaję sobie pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, czym jest dzień? Co to jest dzień w naszym życiu? Ktoś powie, że składowa życia, okej, okay, dzień pracy, dzień obowiązków, dzień czekania na wynagrodzenie, dzień bliżej do weekendu, dzień bliżej do wakacji, może dzień wakacji i tak dalej, i tak dalej. Ale czym tak naprawdę jest dzień? Dzień jest taką, takim skróconym życiem. Tak naprawdę, gdy budzimy się rano, to cały dzień jest przed nami otworem. Możemy z nim zrobić wiele rzeczy, nawet jeżeli rano wydaje nam się, że nasze możliwości i opcje są ograniczone. Co więcej, budzimy się z takiego stanu nieświadomości, kiedy nasz racjonalny umysł był wyłączony i nie wiedzieliśmy tak naprawdę do końca, co się, co się z nami dzieje. Co więcej, w ciągu tego dnia możemy zrobić wiele rzeczy, pośród nich takie, które sami wybierzemy, takie, które, do których jesteśmy jakoś zobowiązani, ktoś nam je w tej czy w innej formie narzucił i będą oczywiście i takie, i takie. Pytanie tylko, jakie będą proporcje, czy będzie więcej tego, co sami wybieramy, czy więcej tego, co inni nam narzucają i jakie będziemy mieli do tego podejście, jakie emocje, jakie myśli i to wszystko, co jest związane z, z tym dniem. A na koniec, jak pójdziemy spać, to tak jakbyśmy metaforycznie, zresztą metafizycy często o tym mówią, umierali. Dlaczego? Dlatego, że nasz racjonalny umysł, czyli ten, który podejmuje decyzje, wy-, wykonuje działania, potrafi myśleć logicznie i wpływać na, czy wybierać chociażby nasze myśli i emocje, zaśnie. I my będziemy, nie będziemy myśleli, będziemy w zupełnie innym stanie świadomości. Następnego dnia zacznie się kolejny, kolejny dzień. No i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, o czym mówił James Dean, że my powinniśmy, ja nie chcę mówić, że to jest pierwszy dzień reszty twojego życia, czy cokolwiek innego, dlatego że statystycznie prawda jest taka, że jutro się obudzimy. Jutro przeżyjemy następny dzień. Natomiast pytanie, co zrobimy z tym dniem dzisiejszym, a jutro co zrobimy z dniem dzisiejszym i następnego dnia co zrobimy z dniem dzisiejszym, który się już więcej nigdy nie powtórzy.
I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że właśnie przeczytałem swego czasu te, te słowa Jamesa Deana i one do, na mnie tak wpłynęły, że postanowiłem, może nie dokładnie tego dnia, ale mniej więcej w tamtym okresie, że każdego dnia, każdego dnia będę robił coś, co będzie mnie zbliżało do realizacji marzeń, które będę snuł zgodnie z tym, o czym mówi James Dean, tak jakbym miał żyć wiecznie. Innymi słowy zakładam, że nie wiem po prostu, kiedy odejdę z tego świata, kiedy, kiedy mnie zabraknie, więc moje marzenia nie powinny się ograniczać, limitować w żaden sposób do, do tego, bo dlatego, że mam bardzo wiele czasu na, statystycznie tak to nazwijmy, bardzo wiele czasu na realizację swoich marzeń, niemniej jednak realizuję je dzisiaj. I tylko dzisiaj mogę zrobić coś w tym kierunku. I wtedy miałem przeżytych jakieś siedemnaście tysięcy dni mojego życia. Dzisiaj mam przeżytych jakieś dziewiętnaście tysięcy z niewielkim okładem. Tam w czerwcu minęło dziewiętnaście tysięcy dni mojego życia. I przez te ponad czy około dwóch tysięcy dni rzeczywiście każdego dnia robię coś, co zbliża mnie do realizacji moich marzeń i każdego do tego zachęcam. Dzisiaj chociażby nagrywam to wideo. Przejechałem już dwadzieścia pięć kilometrów na rowerze, bo moim marzeniem jest żyć długo i zrealizować jak najwięcej swoich marzeń, bo to potrzebuję, czy chcę być zdrowy. Wieczorem o dziewiętnastej trzydzieści będę prowadził webinar na temat sukcesu i prawa przyciągania z Ulą Falkowską. Jeszcze parę innych rzeczy mam na dzisiaj zaplanowanych, ale żebym mógł to robić, żebym mógł teraz nagrywać to wideo, żebym mógł pojeździć na rowerze i te inne rzeczy robić, to ja musiałem przez te ileś dni robić każdego dnia to, co się teraz dzieje, czy pracować w jakimś sensie na to, co się dzieje, wykorzystywać te dni właśnie do, do tego, żeby mnie zbliżały do, do realizacji te, tego marzenia czy tych marzeń. I mam nawet taki specjalny t-shirt, bardzo go lubię, zakładam na takie okazje. On mówi po angielsku: you are the present to my future. Prezent po angielsku ma co najmniej trzy znaczenia. Pierwsze to jest prezent, czyli to, co nazywam, to, co od kogoś daje, dostajemy albo komuś dajemy. Drugi to jest prezent, czyli obecny, obecność taka świadoma, pochodząca od presence. A trzecie znaczenie to jest prezent, czyli obecny, ale w tej chwili się dziejący, tu i teraz. I ja to sobie lubię tłumaczyć, że dzień dzisiejszy jest moim prezentem, żebym w tym dniu świadomie zrobił coś dla, dla mojej przyszłości, dla realizacji moich marzeń. I do tego Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, nieustannie, nieustannie zachęcam. I, i pamiętajmy, tylko dziś tak naprawdę się liczy i każdy dzień się liczy i tylko dziś możemy zbudować Swoją przyszłość. Jak zaśniemy i jutro się obudzimy, to też będzie dziś. Kolejne dziś, jutro będzie pierwszy dzień kalendarzowego lata, dzisiaj jest astronomicznego, ale nie zmienia to faktu, że wykorzystajmy ten dzień dzisiejszy, wykorzystajmy ten dzień jutrzejszy po to, żeby zrobić cokolwiek, choćby drobną rzecz w stronę realizacji naszych marzeń, bo tylko w ten sposób możemy je realizować i zbliżać się do ich realizacji, ale niech nie ograniczajmy się w, jakby w tworzeniu ich, czy w wyobrażaniu, czy w określaniu tym, że dniem dzisiejszym właśnie i naszymi dzisiejszymi ograniczeniami, czy uwarunkowaniami, czy innymi rzeczami, dlatego że to zgodnie z tym, o czym staram się mówić i co robię w moim życiu, to się zmienia, po prostu się zmienia ze względu na to, że każdego dnia robimy jeden kroczek w tym kierunku, żeby właśnie je zmieniać i żeby się zbliżać do naszych marzeń. I pamiętajmy, dzisiaj jest dzień, który możemy świadomie wykorzystać do realizacji naszych marzeń, do zrobienia choćby jednego kroku i potraktujmy go jako prezent. Trzymajcie się, YOLO, Tomek Kania.